Informacyjne według koncepcji bomby megabitowej Stanisława Lema odnosi się do zjawiska, w którym ilość dostępnych informacji przekracza zdolności człowieka do ich efektywnego przetwarzania i wykorzystywania. Lem jako futurysta i filozof przewidział, że postęp technologiczny doprowadzi do sytuacji, w której człowiek zostanie wręcz zalany ogromem danych, co wpłynie zarówno na jednostkę, jak i całe społeczeństwo. Bomby megabitowa, istota koncepcji. Lem używał pojęcia bomby megabitowej, by metaforycznie opisać eksplozję ilości informacji generowanych przez rozwój technologii, szczególnie komputerowych i komunikacyjnych. Postęp w dziedzinie informatyki, rozwój mediów i internetu spowodowały gwałtowne przyspieszenie przepływu danych. Zamiast porządkującego wpływu, nadmiar informacji może wywoływać chaos. Przeciążenie informacyjne w kontekście bomby megabitowej. jeden. Nadmiar danych. Zgodnie z Lema prognozami, rozwój technologii doprowadził do sytuacji, w której generujemy więcej informacji niż jesteśmy w stanie przyswoić. Dziennie powstają miliardy gigabajtów danych, których większość pozostaje nieprzydatna lub nieistotna dla użytkownika. W trudności w selekcji współczesny człowiek staje wobec problemu wyboru, które informacje są ważne. Algorytmy, choć pomocne, mogą prowadzić do tworzenia baniek informacyjnych zamykających ludzi w ograniczonym zakresie treści zgodnych z ich wcześniejszymi preferencjami. trzy. Rozproszenie uwagi. Bomby megabitowa wskazuje na to, że natłok informacji prowadzi do powierzchownego przyswajania treści. Krótkie formy przekazu, takie jak tweety, nagłówki czy posty w mediach społecznościowych, zniechęcają do głębszej analizy. cztery. Dezinformacja i manipulacja. Nadmiar danych zwiększa ryzyko rozprzestrzeniania fałszywych informacji, co utrudnia odnalezienie prawdy. Lem przewidział, że przeciążenie informacyjne stanie się pożywką dla dezinformacji, co dzisiaj obserwujemy w fejkach czy deepfake'ach. pięć. Psychiczne skutki. Stres i frustracja wynikające z poczucia konieczności bycia na bieżąco. Syndrom FOMO, Fear of Missing Out, czyli lęk przed pominięciem ważnych informacji. Powierzchowność relacji i myślenia wynikająca z braku czasu na refleksję. Rozwiązania według Lema. Lem nie tylko krytykował, ale i proponował rozwiązania na przyszłość. Automatyzacja analizy danych, potrzebę tworzenia systemów, które pomogą w filtrowaniu i organizacji informacji. Edukacja krytyczna, rozwijanie umiejętności oceny informacji i świadomego korzystania z mediów. Minimalizm informacyjny. Lem sugerował, że konieczne będzie ograniczenie ilości konsumowanych danych, aby uniknąć chaosu.
Podsumowanie. Przeciążenie informacyjne w koncepcji bomby megabitowej to jeden z najważniejszych problemów, które Lem przewidział w swoich esejach. Współczesny świat realizuje te prognozy, a ich skutki widać zarówno w jednostkowym